Hej, hej, z tej strony MatiPlayer i witam was w krótkim filmiku. Chciałem wam tu pokazać misję, który, którą dał Wargaming. Mianowicie na, na zdobycie Dickermaxa musimy zdobyć dwieście tysięcy doświadczenia od minimalnie czwartego tieru. Zna się, yy, no tak, więc warunki, no, zdobyte jeden, zdobyte doświadczenie w każdej bitwie, znajdź się współ pierwszych dziesięciu graczy w twojej drużynie według parametru zdobyte doświadczenie. No i tak, wymagania to ja mam malutko czołgu, bo posprzedawałem, nie wiem, bez sensu. Ja mogę na tych oto pięciu czołgu, czołgach i z trzy K W osiemdziesiąt pięć, S T P Z dwa, E dwadzieścia pięć i A M X dwanaście T. I mam cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery doświadczenia. Do zobaczenia.